Płytę mam oczyszczoną, delid zrobiony z cela i delid ten. No ale kurczę, z moim zaskokiem myślę, no dobra, no jest Frankenstein, jest limitowany i jest super. Yy, No ale sobie przypomniałem, przecież to jest wyjątkowy Frankenstein. Normalnie w C H A, w C H B cel zostawa dziewięćdziesiąt nanometrów, ale przecież w tej płycie e, z, z C H już jest y, sześćdziesiąt pięć nanometrów cel plus, dzie- y, plus czterdzieści nanometrów ym, ten R S X, to w takim połączeniu to może działać z tym Nidekiem, wentylatorem. Kurna mać, y, uber cicho i to jest właśnie ciekawostka, kurde, jak to będzie cicho działać i jak mało prądu będzie ciągnąć, bo przecież tu jeszcze można zrobić Undervolta, tylko to jest takie pieprzenie na przyszłość, jakby nie wiadomo co, a tak naprawdę jeszcze nie szczytałem kodów. Teraz y, muszę to wysuszyć y, wszystko i szczytać kody i mieć y, tylko nadzieję, że to nektokiny i cztery nektokiny, cztery z drugiej będzie trzeba wymienić, no y, po prostu na Tantalizer mod, moda, no ale to wcześniej Tantalizery sobie porobię na innych i niskotopliwoą cyną będę działał tu, mam nadzieję, że się to uda wszystko, ale to tylko wybieganie na przyszłość, bo, bo tak naprawdę e, zupełnie inne plany miałem wobec niej. Myślałem, że tu włożę cech L, pomodyfikuję delikatnie, zaczepy w środku obudowy, a tu się okazuje, że, że Frankenstein jest, no i to trzeba ratować, no.